Cześć, witamy Was w Kontrataku, programie, gdzie gościmy ludzi z krwi i kości, zero plastiku, zero ściemy. Przed Wami Kasia Szatkowska.
I Artur Polkowski. A, a dzisiaj naszym gościem jest Agnieszka Rojewska, znana też jako Rojes the Brisman. Aga jest drugą wicemistrz Polski Latte Art, a także finalistką Mistrzostw Polski Baristów. Witamy, Agnieszko.
Siema.
E, mamy do Ciebie pierwsze pytanie, skąd się wzięło w ogóle zainteresowanie tym tematem, tak?
W sensie kawą.
W sensie
Tak, kawą
W
kawą, tak.
i jej parzeniem.
sensie kawą. To jakby wakacyjna praca. Po pierwszym roku studiów sobie wymyśliłam, że znajdę sobie jakąś pracę, zarobię na aparat fotograficzny. To wtedy wydawało mi się, że fotografia bardziej mnie jednak kręci niż kawa.
Mhm.
I trafił mi się bardzo fajny, taki pozytywnie nakręcony trener, który spowodował, że po trzech miesiącach nie, zrezygno- nie zrezygnowałam z pracy i tylko zostałam w kawiarni i tam po roku poznałam mojego bardzo dobrego kolegę, wspólnika Gacę i razem nakręcamy się na to, żeby po prostu coraz bardziej się kawą zajmować, więcej się uczyć i interesować.
Czyli postanowiliście zajmować się kawą profesjonalnie?
On już to robił. On generalnie jakby spowodował, że mnie dokręcił.
On już to robił, a ty dołączyłaś.
Tak.
Mhm.
Pozdrawiamy Gacę, tak, <laughs> od razu. No.
Gaca ćwiczy.
Hmm. E, czyli em, pracowałaś w, w kawiarni razem z nim?
To była największa sieć kawiarni w, Pol- w Europie Środkowo-Wschodniej, której nazwy wolę nie wymieniać, ale jest dość znana w Poznaniu.
Mhm.
Tam po prostu można powiedzieć, że to fabryka kawy była.
Mhm. E, rozumiem. Przeszłaś jakieś specjalistyczne kursy? Rozumiem.
No, każda taka sieciówka jakby daje takie szkolenie, może nie tyle jest to profesjonalne szkolenie, bo oni uczą ze swoich standardów.
Ma jakieś szkolenia?
Wszystko, co wy, wybiega poza standard, jest jakby przez nich nieuznawane jako fajne, więc tak naprawdę jesteśmy samoukami.
Mhm. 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 Ja rozumiem, że tobie to nie wystarczyło.
Oczywiście, że nie.
Yy, I zainteresowałaś się bardziej tematem.
To wpis... No tak, bo niestety taka praca próbuje cię wcisnąć w jakąś ramkę czy w pudełko, no a my zdecydowanie bardziej chcieliśmy za to wybiec.
Mhm.
No to teraz może opowiedz o tym, jaka to jest w ogóle filozofia, bo jeżeli ja przychodzę do domu, wsypuję dwie łyżeczki i zalewam, zalewam wrzątkiem.
Mhm.
A, a ty, ma, ty masz
Jaka to jest filozofia? <laughs>
Pierwszy robisz.
ekspres do kawy. <laughs>
Pierwszy błąd, zalewasz wrzątkiem, tak?
O, proszę.
Bo kawa powinna być potraktowana temperaturą do maks dziewięćdziesięciu ośmiu stopni, od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu ośmiu stopni, w zależności od tego, jaka to kawa.
Mhm. Mhm.
Bo kawa sama w sobie ma najwięcej substancji aromatyczno-smakowych podczas Znaczy nie podczas, tylko spośród wszystkich dostępnych nam, nam produktów. Na drugim miejscu jest miód, ma osiemset, a wino ma dopiero sześćset takich substancji. Także kawa...
Czyli te subtelności, tak? Chodzi o te subtelności, które wyczuwają.
Tak, od subtelności smaku, tak.
Mhm.
No, kawa ma ich najwięcej.
Jaka jest twoja ulubiona? Jaka jest twoja ulubiona?
Nie mogę powiedzieć, że mam jedną ulubioną. Najbardziej lubię kawy afrykańskie. Średnio palone w alternatywnych metodach parzenia, to tam są takie rzadko używane w kawiarniach.
Mhm.
Ale one dają jakiegoś, mają coś w sobie takiego, że dają bardzo pozytywnego kopa. Można się do nich, po nich nieźle nakręcić.
Mhm.
A nie chodzi tu o zawartość kofeiny.
Mhm.
<laughs>
A wróćmy może w takim razie jeszcze do, do konkursów, do, do e, tych Mistrzostw Polski, e, baristów.
No. Mhm. Mhm.
Co to jest za konkurs i e, co takiego musiałeś zrobić, aby otrzymać ten prestiżowy tytuł wicemistrza?
To w latte art akurat mam ten tytuł.
Mhm.
W latte art polega na tym, na malowaniu na kawie. Każdy zawodnik ma osiem minut na przygotowanie zestawu, trzech zestawów po dwie kawy.
Mhm.
Na bardzo małej pojemności do sześćdziesięciu mililitrów należy namalować dwa takie same wzory, używając...
Mhm. Czyli to są takie filiżanki standardowe, sześćdziesiąt mililitrów?
Tak, takie malutkie do espresso. sześćdziesiąt mililitrów są takie najmniejsze. No to jest, że połowa zawartości filiżanki to jest kawa, a na pozostałej części trzeba coś namalować.
Aha.
I to wygląda w ten sposób, że pokazuję sędziom zdjęcie, mówię, co, co będzie namalowane i muszę to powtórzyć w dwóch filiżankach. Oni oceniają w ten sposób moją powtarzalność.
Mhm.
Na następnej, na następnym zestawie, w dużo większych pojemnościach, do dwustu pięćdziesięciu mililitrów, maluję znowu kolejne dwa wzory, muszą być identyczne, znaczy jak najbardziej podobne, bo identyczne są niemożliwe. No i trzecim zestawem jest drink dowolny, gdzie mogę użyć dowolnej techniki, czyli wymyślam sobie wzór, na przykład, że namaluję na kawie Dartha Vadera, co zrobiłam dwa lata temu, i muszę go po prostu namalować.
Mhm.
Także drink dowolny daje mi totalną swobodę. Mogę namalować jakieś standardowe serce, mogę namalować ludzką twarz samuraja, cokolwiek sobie tylko wymyślę.
Mhm. Mhm.
No i muszę się tylko zmieścić w czasie.
I co udawało ci się namalować?
No Dartha Vadera, poza tym, że jest to mój autorski wzór, bo wymyśliłam, jak to zrobić i zrobiłam to, to jeszcze od tamtego czasu krąży takie hasło, że rojes the Brisman, Darth Vader polskiego latte art.
Mhm.
O proszę, dobre hasło, dobre hasło.
<laughs> No to jest hasło przewodnie mojego bloga.
A... No proszę.
O właśnie, czyli prowadzisz bloga, prawda?
Tak, jest, to jest trochę śmieszny, bo miał być o moich postępach w nauce, w malowaniu, bo jestem samoukiem, się uczyłam z internetu, jak to zrobić, nikt mi nigdy nie pomagał.
To o malowaniu na kawie, tak?
Tak, jest...
To jest blog o malowaniu na kawie.
Tak, trochę się w międzyczasie ewoluował na... na...
Na ekranie podajemy adres, także zapraszamy.
I można po prostu od najstarszych postów zobaczyć kolejne jakby stadia rozwoju. Także jak ja oglądam, to no, trochę można powiedzieć leżę pod stołem, bo dziwię się, że kiedyś tak po prostu mi to nie wychodziło.
Mhm.
A jak powstają pomysły na, na właśnie takie latte art?
Mm.
Skąd bierzesz inspirację?
Znaczy ja generalnie staram się właśnie nie ograniczać, w sensie Nie ma rzeczy, której nie można na kawie namalować. Co cię ogranicza, to wyobraźnia i trochę czas, no bo jednak mleko traci swoje właściwości elastyczne i kawa po około minucie, półtora.
Mhm.
I oczywiście objętość, no bo nie namaluję panoramy racławickiej na takiej średnicy, tak, no nie ukrywajmy, za dużo szczegółów.
A co, mnie byś, byś dała radę z, z profilu?
Bez problemu.
No, piękny profil, nie?
No, zależy, zależy który, to z czy bez.
No, może, spra- może sprawdzimy, może sprawdzimy.
<laughs> Dobra.
To jest tak, że większość baristów, czy właśnie takich typowych kawiarzy zajmuje się malowaniem na zasadzie mam określone wzory, trzy podstawowe wzory mamy, serce, tulipan i rozeta i starają się z tych elementów coś złożyć.
Mhm.
My jako brismani, że tak to nazwę, staramy się pomyśleć od z drugiej strony jakby. Tak właśnie powstał na przykład Darth Vader. Ja sobie wymyśliłam, że ja chcę go namalować, a dopiero potem myślałam, jak to zrobić. Także nie ma rzeczy, która nas ogranicza.
Czyli na Twoim blogu możemy znaleźć informacje o tym, jak malować i co można namalować?
Co można namalować, można znaleźć.
Tak?
Są czasami takie jakieś dziwne wyzwania, typu ja się pytam, co mam namalować, co mam spróbować zrobić.
Mhm.
Są też posty depresyjne, typu rzucam to, bo już mi się nie chce.
Mhm.
A potem też zrobiło się bardziej taki blog na zasadzie, co robimy, jak się, jak ta kawa nas kręci, no jakieś imprezy, jak robimy, różne takie dziwne fazy.
A prowadzisz też stronę internetową, tak?
No łącznie z, łącznie z kolegą mamy, jesteśmy jakby założycielami tak zwanego brisman Crew i właśnie strona internetowa, na stronie internetowej właśnie, która tak naprawdę się w tej chwili buduje, umieszczamy relacje z takiej imprezy cyklicznej Wuchta Mleka w kawie tej.
Wspominałaś? Mhm. Również zapraszamy do odwiedzania strony.
Już była czwarta odsłona w zeszłym tygodniu. Zawsze...
Taka stricte poznańska nazwa. <laughs>
Oczywiście, tak, <laughs> tak była wymyślona.
Taki klimat poznański, no.
W ogóle była to, ostatnio była czwarta odsłona. Jeżeli zbliża się piątek trzynastego, to prawdopodobnie odbędzie się kolejna wuchta, bo to taka jest data pasująca bardzo.
Mhm. To jak często to się odbywa?
No, staramy się, żeby było raz na dwa miesiące się odbyła. Tak samo tutaj w Sweet Surrender jest trochę w innej formie, ale też takie kawowe imprezy organizujemy.
To na, na czym polega?
Wuchta mleka?
Tak.
To są, kiedyś to były otwarte warsztaty latte art, gdzie każdy mógł przyjść, stanąć przy ekspresie pod okiem brismanów i spróbować samemu namalować, nauczyć się czegoś, pogadać, porozmawiać albo po prostu wypić hektolitry darmowej kawy.
O, to kiedy kolejne takie wydarzenie?
No trzynasty w piątek jest, z tego co pamiętam, w kwietniu, ale prawdopodobnie przełom maja, maja, nie maja, marca, lutego.
Może z...
To ro- rozumiem, że nie jesteście przesądni specjalnie.
Może wybieramy się.
Nie, właśnie data sprzyja.
Mhm.
Kli- sprzyja, sprzyja klimatom, tak.
Przekorne to jest takie.
Raz tylko zapowietrzyliśmy ekspres.
No to chyba będziemy musieli się wybrać. Myślę, że...
Zapraszam. Dużo kawy do wypicia. Ostatnio była bezkofeinowa. Bo impreza kończy się o drugiej w nocy zazwyczaj.
Ostatnio taką piosenkę słuchałem Damiana Marleya i, i tam śpiewał poanę na cześć Blue Mountain Cappuccino. I czym jest Blue Mountain Cappuccino?
No, to jest tak, jakby w samej nazwie Blue Cappuccino zawierają się dwie rzeczy. Jest taka odmiana, bardzo rzadka, kawy, która nazywa się Blue Mountain. Ona jest uprawiana na bardzo wys- dużych wysokościach. Na przykład Jamaica Blue Mountain, bo to chyba nawet było tam Jamaican Blue Mountain Cappuccino.
Bardzo prawdopodobne. Jeżeli chodzi o Marleya, to chyba Jamaica.
Tak, to jest jedna z najdroższych kaw na świecie. Jej się uprawia dość mało, bo chyba do trzystu albo pięciuset kilogramów rocznie. Także jest to kawa, która kosztuje około trzech tysięcy złotych za kilogram. A cappuccino to po prostu połączenie jej z mlekiem. <laughs>
Dobra, dzięki za wyjaśnienie. To czy taki laik jak ja, który przyjdzie do kawiarni i zamówi właśnie cappuccino Blue Mountain, a jakieś inne standardowe, czy odczuje tą różnicę?
Mhm.
Czy, czy to bardziej jest na zasadzie...
Mm.
Um...
W cappuccino może być o tyle ciężko, że kawa po, kawa po połączeniu z mlekiem zdecydowanie zmienia smak.
Że jest to mleko.
Jest trudniej to wyczuć. Jeżeli dostałbyś na przykład kawę zaparzoną w aeropresie lub w innej alternatywnej metodzie, lub jako espresso, różnica może być zdecydowanie wyczuwalna. Jednak mleko dużo zmienia. Ale w polskiej kawiarni nie dostaniesz Jamajki Blue Mountain. A jeżeli dostaniesz, to nie kupuj, bo na pewno będzie stara. <laughs>
<laughs> Dzięki za radę.
Dzięki za ceń.
Agnieszko, mogliśmy Cię widzieć też w programie Mam Talent, prawda?
Tak.
<laughs> Jakie to było, jakie to było doświadczenie?
Zdarzyło. Znaczy, dość śmieszne, bo poza tym, że wymyśliliśmy sobie, że się zgłosimy, wymyśliliśmy...
Dla Ciebie? Tak? Z, z kolegą, z wspólnikiem.
To jeszcze potem musieliśmy dobrać jeszcze jednego kolegę, po prostu byliśmy za mało rąk do pracy mieliśmy.
Mhm.
Tam są tylko dwie minuty na występ.
Mhm. I co tam takiego zaprezentowaliście?
No, chcieliśmy na początku pokazać generalnie, o co chodzi w malowaniu na kawie. No i przez pierwszy etap przeszliśmy dość płynnie, bo wysłaliśmy płytę, produkcja oddzwoniła, że chcieliby nas na casting zaprosić. Pojechaliśmy na casting do Warszawy i tam w ciągu dwóch minut zaprezentowaliśmy siedem różnych wzorów na kawie. Malowaliśmy siedem kaw. Chcieliśmy na tym etapie pokazać bardziej standardowe wzory, ale też nie najprostsze, czyli ewolucję typu połączenie rozety z tulipanem, tulipan z jak największej ilości serc. Malowaliśmy z, z tym trzecim kolegą Michałem. Jednocześnie w tej samej filiżance malowaliśmy te, ten sam wzór, tylko po bokach. A kolega też namalował, Mateusz namalował twarz. To było siedem różnych wzorów w dwie minuty, no nie powiem, no niezły hardcore, bo generalnie w dwie minuty to przygotowuje się dwie kawy.
Mhm.
No i dostaliśmy w, od sędziów trzy razy tak.
Czyli teoretycznie przeszliśmy do następnego etapu. Jednak no, samo Mam Talent działa w ten sposób, że trzy razy tak nie oznacza przejścia do tych półfinałów na żywo. Jest jeszcze taki etap widmo, w którym teoretycznie jurorzy, a w praktyce producent i reżyser wybierają czterdzieści osób, które mają na tyle medialny talent, że po prostu można ich pokazać w telewizji. Nie załapaliśmy się. <laughs>
Brutalne po prostu realia mediów tutaj.
Tak, ale my chcemy iść do piątej edycji i zaśpiewać.
O kawie.
Tak, możemy zaśpiewać o kawie, ale no, muzyce mają trochę większe tam <laughs> szanse.
Agnieszko, tworzysz wiele rodzajów kawy, tak espresso, cappuccino, latte, wszystkie standardowe, e, smakowe. Jaka jest twoja ulubiona?
No moje ulubione jest espresso, bo tak naprawdę jest ciągle nieodkryte, a daje najwięcej możliwości, potrafi największą ilością rzeczy zaskoczyć. Dripa każdy może zrobić dobrego, a zrobienie poprawnego espresso nawet na dziesięć różnych sposobów, no to już jest sztuka i tak naprawdę ciągle mnie zaskakuje i inspiruje.
Mhm. Mhm. E, czyli to jest najtrudniejszy rodzaj kawy, espresso, czy, czy są jakieś inne, większe wyzwania dla...
Ja bym, ja bym powiedziała, że espresso jest najtrudniejsze. Najtrudniej jest nawet mistrzowie świata, tacy jak James Hoffmann mówią, że przy zrobieniu dziesięciu espresso nie mają pewności nawet do tego, że osiem na dziesięć jest poprawne.
Mhm. Mhm.
A jakby mieli powtarzalność, że sześć na dziesięć jest takich samych, to byliby zadowoleni.
Mhm. A jaka jest opinia na temat, twoja na temat kaw smakowych? Bo niektórzy twierdzą, że kawa z ogromną ilością mleka, syropem, alkoholem, to to już nie jest tak de facto kawa, tylko napój kawowy.
No bo to jest napój kawowy, ale jeżeli chodzi o y, jakieś kawy z dużą ilością mleka, no jak ktoś lubi dużo mleka, czemu nie? Ważne tylko, żeby wiedział, jaka jest ta postawa w środku.
Mhm.
Wuchtę mleka tej w końcu, tak?
Wuchta mleka, tak, tak. No nie jestem zwolennikiem syropów, no bo tak naprawdę no syrop to chemia, a sama kawa z dużą ilością, mleko po spienieniu jest słodkie. Yy, czyli jeżeli mamy dobrze zrobione mleko i dobrze zrobioną kawę, to nie musimy jej niczym ulepszać. Nie, bez sensu jest ulepszać produkt, dobry produkt, który i tak już mamy. Jeszcze potem tona bitej śmietany i w ogóle nie jedzmy obiadu.
Mhm. No skoro mówimy o kawie, to może pójdziemy zaparzyć kawę.
Jasne, nie ma najmniejszego problemu.
<laughs> Dziękujemy Ci bardzo, Agnieszko, że byłaś dzisiaj z nami. E, naszych e, widzów zapraszamy oczywiście do odwiedzenia strony Agnieszki, do bloga. E, dziękujemy.
Pijmy kawę, póki nie, póki nie dostaniemy palpitacji serca, więc
Pijmy kawę.
Ja wypijam do dwudziestu pięciu espresso dziennie i żyję, więc...
bardzo dobra.
O, to sporo.
No, nawet nie widać po tobie, żebyś latała, <laughs> więc...
Nie, bardziej to usypia już. W tych ilościach już
Okej.
Tak, i idźmy na wuchtę mleka, <laughs> która najbliższa jest w marcu.
usypia. Oczywiście. Nie, Black, Black Coffee Night jest najbliższe w lutym.
O, bądź na, zapraszamy też na Black Coffee Night w kawiarni Sweet Surrender, bardzo miłym miejscu, w którym właśnie teraz jesteśmy. Także zapraszamy.
dziesiątego lutego o dziewiętnastej.
Coming soon.
Agnieszka Rojewska była dzisiaj z nami. Dziękujemy.
Okej?
U, dzięki.
Jak?
<laughs>